Fajnie, jak ludzie z zewnątrz, którzy jakoś tam motoryzacją na co dzień nie żyją, mogą w to wejść, zobaczyć, pooglądać. Fajnie też, jak można się spotkać, to środowisko jakoś się integruje.
Myślę, że można się dowiedzieć szeregu rzeczy ciekawych. Można zobaczyć przede wszystkim ciekawe samochody. Jestem naprawdę zaskoczony, miło zaskoczony.
W tamtym roku też byłem i w tym roku właśnie po raz kolejny.
Bardzo wspaniale, wspaniale. Tyle nowoczesności, tyle tych nowych maszyn, bardzo fajnie.
Nawet próbowałem się wkręcić, żeby się tutaj wystawić, ale myślę, że dopiero w przyszłym roku, bo też mam takie auto, które można pokazać.
Chodzimy, oglądamy. Myślę, że każdy tutaj na pewno coś fajnego znajdzie. Ja jestem fanatykiem motoryzacji, więc czuję się jak ryba w wodzie. Jak najbardziej. Im więcej, tym lepiej.